Gdy wspomnienie starożytności odpływa w mroki niepamięci, pustkę po nim zapełnia świt nowej ery, nieznanej jeszcze ścieżki, która już tętni własnym życiem. Tempa nadejścia nowego nie wytycza już praca ludzkich rąk. Przyspiesza ono wraz z rytmem maszyn, otwierając przed światem wiek odważnych innowacji. W kotłach stali i potu tworzy się wizja dobrobytu, ujarzmiając potęgę żywiołów i rozświetlając mrok nocy. Nowe urządzenia pozwoliły światu obserwować tworzącą się historię i zapewniły niewyobrażalne dotąd doznania. Zaawansowana broń siała zniszczenie, jakiego do tej pory nigdy nie zaznano. Niektórzy dostrzegli w tym szansę, by nałożyć swój dyktat, więc reżimy ciężką ręką zaczęły szerzyć swoje ideologie, popychając świat na krawędź wojny. Jednak niektórzy wybrali inną drogę. Ich wizjonerstwo roztoczyło przed ludzkością wyjątkową perspektywę. Pojedynczy krzewiciele nieskrępowanej myśli niestrudzenie pracowali nad odkryciem tajemnic wszechświata, które czasem potrafiły zasiać w naszych sercach strach i żałobę. Wraz z postępem staje się jasne, że nasz świat nie będzie trwał wiecznie, a przetrwanie ludzkości zależy od umiejętności pokojowego współistnienia. Pokój jednak jest kruchy. Ludzkość zawsze będzie patrzeć w przyszłość, pragnąc coraz więcej, wytyczając kolejne granice tylko po to, by je przekroczyć. Świadomość, że wszyscy jesteśmy mieszkańcami jednej ziemi, pociąga za sobą odpowiedzialność i wiedzę, że nasze dzisiejsze działania mają trwały wpływ na pokolenie jutra.
Witam wszystkich, mówi do was Kern3lly. To jest cywilizacja numer 5, Nowy wspaniały świat. W ten dodatek będę grał na ślepo, a więc zamykam oczy i zaraz jeszcze tylko chwilę opowiem i możemy grać. Mianowicie ten dodatek czyni z cywilizacji piątki grę o takim stopniu skomplikowania, że już starzy gracze nie będą na nic narzekali. A według recenzentów nawet czyni cywilizację piątkę najlepszą grą z serii. I ja grałem wcześniej i widzieliście to, ponieważ nagrałem Zagrajmy z samej podstawki. I teraz będziemy grali w dodatek, tak jak mówię, na ślepo. W podstawkę grałem po bardzo wielokrotnym zagraniu. Tym razem zagramy sobie bez uprzedniej wiedzy. Pojawi się wiele nowych mechanizmów, które trzeba będzie opanować, ale nie powinno być większych problemów. Tyle, że tym razem zagramy sobie Polską. Polska pojawia się po raz pierwszy w całej serii. Możemy wybrać, mamy Kazimierza III jako przywódcę i rasowy perk Solidarność. Ponadto dostajemy husarię i dla niej książęce stajnie. A co daje Solidarność? Darmowy ustrój społeczny po przejściu do kolejnej epoki. Co jest bardzo fajne do wygranej kulturowej. Ale wygrana kulturowa teraz zupełnie się zmieniła. O tym wszystko powiem później. Ale już nie będzie tak prosto. To znaczy, wcześniej wygrana kulturowa nie była prosta. Jest po prostu bardziej złożona. Jaki rodzaj mapy? Tym razem weźmiemy losowy. Zobaczymy. Tak naprawdę stawiam... Znaczy, chciałbym, żeby archipelag wyskoczył. Albo jakiś fraktal. Ale zobaczymy. Co wyjdzie, to weźmiemy. Wielkość mapy. Zagramy w 6 graczy. I 12 państw miast. Będzie trochę bardziej skomplikowanie niż na poprzednim Zagrajmy. Ale i tak powinno być do ogarnięcia i nie powinno to zająć jakiejś gigantycznych ilości czasu. Szczególnie, że szybkość gry weźmiemy na szybką. Co może sprawić, że to będzie po prostu trudne i tyle. Poziom trudności. Normalny. Dobra. Teraz zaawansowane opcje. No, jakąś Marię Portugalię, miałem tu wybraną Katarzynę. Testowałem różne nowe cywilizacje. Jak widać, damscy przywódcy mnie najbardziej pociągali. I weźmiemy inwazję barbarzyńców jak zawsze, czyli tempo odradzania się barbarzyńców ulegnie znacznemu przyspieszeniu.
To mi się podoba. A teraz jak się zmieniły rodzaje zwycięstw, co prawda rodzaje same są te same, ale pod zwycięstwem kulturowym i dyplomatycznym już należy czytać coś zupełnie innego. Jak widzicie, nie ma tutaj tooltipa, żeby można było sobie naprawdę przeczytać, co ma to znaczyć. Ja o tym wszystko powiem. Dobra, jeszcze tutaj jest kilka ciekawych rzeczy. Najciekawsze jest to. Losowa kalkulacja obrażeń. To jest to, o czym wspominałem wcześniej, że tego nie ma w cywilizacji. A tutaj można sobie włączyć. Za każdym razem, gdy zostanie wczytana gra, obrażenia będą generowane w oparciu o inne zmienne. Oznacza to, że po wczytaniu gry wynik walki może być zupełnie inny niż wcześniej. Tak się zastanawiam, czy to wziąć. Wiecie co? Wezmę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dlaczego wezmę? Ponieważ jeśli okaże się, że będziemy jakoś strasznie słabować, dlatego że nie mam doświadczenia z tym dodatkiem, ani dodatkiem poprzednim, Gods and Kings, czyli Bogowie i Królowie, w którym dochodzi także religia i szpiegostwo, między innymi, to będziemy mogli przynajmniej jakoś wymaksować, ładując. <laughs> Czyli w starym stylu, bo tak naprawdę... Fuck! Co ja zrobiłem? Domyślnie nacisnąłem, chciałem wyjść z zaawansowanych. Świetnie. Dobra, sobie ustawię. Okazuje się, że właśnie takie loadowanie to jest rozgrywanie w starym stylu, o czym ja już dawno zapomniałem. Ostatnio zagrałem sobie w Jagged Alliance trochę dłużej. Okazuje się, że jak tam nie zapiszesz przed co prawie każdym ruchem, to możesz wyjść, możesz zostać w takiej sytuacji, że nie masz szans wygrać. Niestety było tam tak, że trzeba było właśnie loadować i próbować coś innego. Przy czym tam też nie było losowej kalkulacji obrażeń. Ale jak cokolwiek się zmieniło, to już trochę inaczej było. Więc taka półlosowa była. Dobra, inwazja barbarzyńców. Dobrze. Będzie ostrzej. To mi się podoba. No dobrze, już bez klikania domyślnie rozpoczynam grę.
Chwała Kazimierzowi Wielkiemu, obrońcy i władcy Królestwa Polskiego. Zasiadłeś na tronie w czasie ogromnej zawieruchy. Polska gospodarka była niewydolna, a naród zmęczony wojnami toczonymi przez twoich poprzedników. Mimo przeszkód, twoje rozsądne rządy rozpoczęły w dziejach kraju nowy rozdział dostatku i bezpieczeństwa terytorialnego. Osiągnąłeś wiele, a na szczególną uwagę zasługuje skodyfikowanie ówczesnych praw, co wzmocniło i ustabilizowało kraj.
Dostojny królu Kazimierzu, poddani wciąż podziwiają rozwagę, z jaką roztaczałeś swe panowanie. Czy przywrócisz Polsce i jej mieszkańcom dawny blask? Czy podbijesz wszystkich, którzy staną ci na drodze? Czy będziesz dążył do rozwiązań pokojowych? Czy zbudujesz cywilizację, która przetrwa próbę czasu?
Oj tak. <laughs> Czy będziemy dążyli do rozwiązań pokojowych? Na pewno nie będziemy walczyli za waszą i naszą wolność. Tylko będziemy walczyli za naszą wolność. Dobra, załóżmy Warszawę. I ta rzeka będzie Wisłą. Dobrze. Mam tutaj wojowników oczywiście. I ja tymi wojownikami pójdę na zwiat. Widzimy tutaj góry. Góry widać zawsze z daleka. Dobra, ja wejdę na jakiś pagórek. O, od razu odkryto ruinę. Świetnie. Zaplanuję tutaj ruch. A w Warszawie zbuduję pomnik. Tak, tak. Czy może ze zwiadowców? Wiecie co? Wezmę zwiadowców. Przyda się na sam początek. I teraz badania. Hodowla zwierząt. A hodowla zwierząt ma coś nowego. Nazywa się to karawana. Jak można się domyślić, dzięki karawanie można handlować z innymi miastami. I to jest handel lądowy. Później jeszcze będzie specjalna jednostka do handlu wodnego. Dobrze. Łucznictwo albo hodowla zwierząt z handlem. Nie jesteśmy nad wodą, więc duża szansa będzie, że się przyda. I z tego co widzę, to nie jest zbiór wysp. Szkoda. No dobra, hodowla zwierząt. Ciekawe jak będzie kształtował się następny teren, czy to Pangea jest? Na razie na to wygląda, bo nie ma dostępu do żadnej większej wody. Dobra. Oczywiście tury robią się same. Aha. Ruiny zbadane? Ujawniły istnienie w pobliżu barbarzyńskich obozów. Tyle tylko? Tutaj jest jeden, tam był drugi. I tyle. Tak, widać tutaj kropki zieleni. Mamy klimatyczną muzykę. Ale kolęd nie będziemy śpiewali, przynajmniej ja. Jak chcecie, to możecie sobie zaśpiewać. O! Założono panteon, to też coś nowego. Nieznana cywilizacja zaczęła czcić panteon bogów. Wybrali wierzenie bogini świąt. +1 do kultury i +1 do wiary za każde wino i kadzidło. Tak, tutaj jest coś takiego nowego, co nazywa się wiara.
Tego ja nie bardzo używałem wcześniej. Oczywiście chodzi mi o grę. I cóż, zobaczymy, jak to będzie działało, ponieważ ja coś tam widziałem, mniej więcej wiem, jak to działa z instrukcji, ale jaki to rzeczywisty wpływ będzie mieć, się jeszcze okaże. No dobra, wojownikami nie będę za bardzo podróżował daleko. Jeszcze wybiorę produkcję. Pomnik. Już tym razem pomnik. Będzie zwiększał kulturę. Warszawa powiększyła się. Świetnie. Będzie więcej rąk do pracy. Tutaj ciekawe, jak rozdystrybuowali. Przydział obywateli. O. Na razie na żywność zostali przydzieleni. No dobra, ja nie będę zmieniał standardowego przydziału, ponieważ zbalansowany jest. To mi się podoba. Tym zwiadowcom mógłbym w zasadzie wybrać automatyczne zwiedzanie, ale na razie to nie jest takie przyjemne jak zwiedzanie ręczne. Zrobię takie kółko.
Nie zawiążesz pyska wołowi młócącemu.
Świetnie, karawana jest, ale na razie nie widzimy żadnej innej cywilizacji, więc nie ma po co ją robić. O, i pozwala stworzyć dodatkowy szlak handlowy. Chyba 1-1. Zaraz zobaczymy. Pokazuję konie na mapie i możemy zbudować pastwiska. No tak, możesz stworzyć jednostkę handlową. To ja wiem. Dobra, dziękuję, nie przypominaj mi o tym więcej. Mam ustawione, że w opcjach, że nie grałem w dodatek Gods and Kings, dlatego od właśnie rzeczy związanych z wiarą i z turystyką i tak dalej, ze szpiegostwem będziemy dostawali tipy. O! Jest tutaj państwo miasto, dobrze. I tak, co teraz? Garncarstwo? Kaplica? Kaplica daje wiarę, ale kosztuje. Spichlerz też kosztuje, daje żywność. Doradca do spraw gospodarki zaleca garncarstwo. Ale ja zobaczę na drzewo technologii i tutaj możemy zaplanować sobie, o, że na przykład chcemy dojść tu. <laughs> I widzimy, że no rzeczywiście dojdziemy do technologii przyszłości, ale trochę to nam zajmie. Możemy zaplanować sobie takie, w ogóle nie przejmować się tym, żeby klikać za każdym razem następne i następne, co ja w zasadzie nie polecam. Nie polecam dlatego, że sytuacja twojej cywilizacji się zmienia i może okazać się, że w danym momencie trzeba zmienić trochę kierunek.
A jak nie zobaczysz tego sam, jak nie wiesz o tym sam, to żaden doradca ci nie powie, że tak trzeba. Choć może wtedy tutaj doradcy? Gdzie oni są? Gdzie oni byli? Dyplomacja. Doradcy. Jesteście. Moje dodatkowe informacje. Rada doradców. O. Nauka. No tutaj on mówi. Powinniśmy wynaleźć górnictwo. Tam. Garncarstwo? <laughs> Dobra. Co ja będę chciał tutaj? Tylko muszę najpierw to zlokalizować. Matematyka, budownictwo, jazda konna, waluta, inżynieria. Ja chcę prasę. Prasa drukowana. To co po drodze będzie? Pismo, dramat i poezja, służba cywilna, jazda konna i tak dalej, matematyka, koło, odlewanie metalu, obróbka żelaza. Dobrze to wygląda. Jazda konna też. W końcu będziemy chcieli mieć właśnie książęce stajnie i husarię. Gdzie jest husaria? Jeszcze tego nie widziałem, ale zapewne gdzieś bardziej w prawo. Tutaj jest metalurgia. No. Za 110 tur będziemy mieli prasę drukowaną. A czemu akurat chcę to? Ponieważ wtedy można zrobić kongres światowy. Co on daje? No, zobaczymy później. Odkryte ruiny. Dobrze, mam nadzieję, że nie będzie boosta. To będą zmarnowane. 13 punktów kultury. I od razu dostajemy w następnej turze następny ustrój. Moment. Czemu mi skróty nie działają? Sekunda. Okej. Kolejne ruiny. Świetnie. Gdzie byli ci? Tutaj są barbarzyńcy. No, rzeczywiście nie mogę się za bardzo oddalać, chociaż tacy barbarzyńcy obecnie nie będą sprawiali problemów państwu jakiemuś, dlatego że miasto dosyć dobrze się broni. Natrafiasz na Kolombo. Świetnie. Oni dali nam 30 sztuk złota. Są kupieckimi przyjaznymi, z klejnotami i kadzidłami.
Dobra. Tutaj mam przejście przez góry, ale mogę obejść Klombo dookoła. To zaraz. Wybierzemy ustrój społeczny. Tym razem trochę się zmieniło, ponieważ mamy tutaj na przykład estetykę, eksplorację. A, jest coś nowego. Nazywa się ideologia. I tutaj nie możemy tego zobaczyć, ale tutaj będzie ta autokracja, ład i jeszcze to trzecie, co to, jak to się nazywało? Swobody. I będzie można wybrać ideologię sobie później, a także próbować ją narzucić innym. A jak jakieś państwo wroga będzie miało, znaczy wroga, nie nasze, będzie miało większość naszej ideologii, a ideologia właśnie tego gracza będzie sprzeczna z nią, to można zrobić rewoltę. A ja uwielbiam rewolty. No dobra, zobaczymy, co tutaj się kryje. O, jak miło, kolejne ruiny. No dobra, przyjmijmy wreszcie jakiś ustrój społeczny. Proponuję jak zwykle honor, który daje nam kulturę za każdego zabitego barbarzyńcę i 33% premię do walki przeciwko nim. Wcześniej to chyba była 50% premia. Ale i tak to jest dosyć solidna premia. Co będzie następnie? No, zobaczymy. Ale ja będę starał się trochę ładować w tą kulturę. W końcu to coś nowego. Aha. Moi sami się ruszyli i zbadali dotąd nieodkryte tereny. Czyli troszeczkę mapy się odkryło. Niewiele. Ha!
Pokorni odziedziczą ziemię, lecz nie prawa do jej zasobów naturalnych.
Świetnie. Mamy górnictwo, przy czym możemy budować kopalnie i karczować las. Ha, to mi się podoba. Tutaj widać, że jest granica następnego państwa miasta. Tam pewnie się udamy, zresztą ja będę chciał właśnie tędy obejść, ale może zaatakuję teraz dzikusów. Dzikusi. Zawsze jakaś opcja. No dobra, zobaczmy. Zobaczymy to później. Teraz zobaczymy krater Baringera. Odkryto cud natury. Wydajność ma całkiem niezłą, trzeba będzie tutaj zbudować jakieś miasto. Dobra. Czyli mamy zbiornik wodny i tu, i tu.
O! Warszawa wysunęła swoje macki po marmur. Dobrze. To teraz zrobimy robotników. Następnie możemy zrobić karawanę. Ale to się okaże. Może coś nowego będzie ciekawszego. Jest ten krater. Tutaj jest wróg, więc ja nie będę chciał iść za blisko. O. Dobra. To co, atakujemy. Nie ma co się rozdrabniać, jakichś tam save'ów robić. Tak mamy autosave'y przecież. Z każdą turę. Jak widzicie, oni stracili znacznie mniej.
Na promieniu strzały znajdują się orle pióra. Często dajemy wrogom narzędzia prowadzące do naszego zniszczenia.
Jak widzieliście... Zaraz, zaraz. Moment, coś mi się nie zgadza. Jak widzicie tutaj, na tych paskach, zresztą jak się przejrzycie, to też tu. My i tak mamy więcej HP, a straciliśmy więcej. To jest dziwne. Ale z tego, co ja widziałem wcześniej, to teraz wszyscy mają zamiast 10 punktów życia 100. Co jest sensowniejsze, ponieważ <laughs> za każdym razem jak się atakuje, to się otrzymuje przynajmniej jakieś minimum obrażeń. I to zawsze. Nawet strzelając skądś tam daleka. A, artylerię jeszcze chyba nie, ale jak się nalot robiło, to i tak nawet dzikusi potrafili rzucać jakimiś petardami. To było zupełnie absurdalne, ale na pewno balansowało to rozgrywkę. I okazuje się, że za każdym razem przynajmniej jeden punkt życia ubywał. A to było bardzo dużo, bo to przynajmniej 10%, co robiło, że nawet dzikusi mogli położyć jakiegoś wielkiego mechanobota. Czy jak on tam się nazywał? To co, atakować ich? Jedziemy znowu. Zobaczymy, jak to się potoczy. Ej, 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 ej. Oni 40, a nasi tylko 19 stracili. Dobrze to wygląda w takim razie. Więc tak, tych nie zaczepiamy. O nie. Za to pójdę tutaj jeszcze zobaczyć, co jest. Wygląda mi na to, że tutaj jest już biegun północny. Awans jednostki. Super! Można od razu sobie zrobić bonus, żeby lepiej ich zaatakować. Albo leczyć się. Co to jest? Pustynia. Cholera, czy pustynia to jest trudny teren? Wzgórza, lasy, dżungla. <laughs> A otwarty teren to nie wzgórza, lasy, dżungla. Czyli szturm bierzemy. Okej, zajmiemy teraz to. Dostaniemy hajs, dostaniemy kulturę.
16 sztuk złota, 8 kultury. Świetnie, będziemy mieli następny ustrój teraz. Okej, oni się ruszają. Będą chcieli wybić naszych. Mam nadzieję, że przetrwają, chociaż wątpię. Jeden przetrwa. Jest! No to spieprzamy. Możliwość przyjęcia ustroju. Dobrze, teraz możemy albo rozwijać dalej honor, albo wziąć na przykład tradycję, wolność. Tradycja? Albo pobożność. Co daje pobożność teraz? Zwiększa wiarę imperiów. Przy czym przyjęcie pobożności pozwala ci budować kaplice i świątynie 2 razy szybciej. Odblokowuje wielki meczet w Dżenne. Przyjęcie wszystkich ustrojów daje nam wielkiego proroka. Sprawia, że święte misje zapewniają plus 3 kultury. No nie wiem, ale możemy próbować tej pobożności. Dlaczego? Choćby dlatego, żeby zobaczyć nowe opcje. Dobrze. Mandat niebios. 20% zniżki na wszystkie zakupy jednostek religijnych i budynków za wiarę. Teraz za wiarę można będzie kupować różne rzeczy. Tutaj się generuje wiara. Niestety, my na razie za dużo tej wiary nie mamy. Jedynie pozostaje wierzyć w zwycięstwo. Dobra. Ci są jeszcze bez rozkazów. Ja muszę jakoś... O, tam iść. Tutaj. O. Jest jakieś państwo, jakaś cywilizacja. O, spotkaliśmy kogoś?
Sou Maria, Rainha de Portugal.